Cześć kochani, to kolejne święta z grupą Zdunek. W imieniu nas wszystkich chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego, zdrowych, pięknych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Przed nami kolejny rok 2022, obfitujący w wiele nowości. A jakie to będą nowości?
Na początku roku w marce Peugeot nowy model 308.
W przyszłym roku w Citroenie długo oczekiwana premiera C5X. Będzie się działo.
W przyszłym roku otwieramy nowy salon BMW w Gdańsku przy ulicy Miałki Szlak. Czeka Was jeszcze więcej radości z jazdy.
Nowość Nissan Ariya, który będzie miał premierę w przyszłym roku. Ultranowoczesny samochód, w pełni elektryczny, z zasięgiem do 500 km. Serdecznie zapraszamy do Nissan Zdunek.
W 2022 roku wyczekiwana przez wszystkich siedmiomiejscowa Dacia Jogger. Ho, ho, ho!
Cześć! 2021 rok dla Mini to przede wszystkim lift hatcha oraz bardzo duża sprzedaż, zwłaszcza tych najszybszych modeli JCW. W 2022 widzimy się w nowym salonie na Miałkim Szlaku. Do zobaczyska.
Ho, ho, ho! Serdecznie zapraszam do naszego salonu DS Zdunek Trójmiasto. W przyszłym roku naszą największą nowością będzie 360-konna wersja modelu DS9. I to uwaga, z napędem 4x4. Serdecznie zapraszam. Ho, ho!
A w Renault w pierwszej połowie poznamy nowe Renault Megane E-Tech, w drugiej połowie następcę Kadjara, Australa. Wesołych świąt i do zobaczenia w salonach.
Kochani, a teraz załoga Mikołajów Grupy Zdunek leci w miasto rozdawać prezenty. Do zobaczenia. Kochani, nowy rok, nowe możliwości. Grupa Zdunek cały czas się rozwija dla Was. W przyszłym roku wiele niespodzianek, m.in. dwie nowe marki. Szczegóły już wkrótce. Bądźcie z nami, zdrowych i wesołych świąt.